To ja proszę wysokich jurorów, to ja.
Tak, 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 tak. Prosimy.
Ale, ale ja zanim będę odpowiadać na pytania, ja muszę najpierw coś kobietkom powiedzieć, a potem odpowiem. Kochane kobietki, pilnujcie swoich mężów, narzeczonych, ukochanych, jakie spodnie w domu macie, pilnujcie. Bo teraz te rozbieranki, te pornosy, te bigle-migle, te telewizory, internety, to wszystko do nas leci. Ona tu telefonuje, tam już goła czeka, cholery można dostać. Tym chłopom się w głowach poprzewracało. Siedzi taki przed wideo porno, ona mu się tu wygina, włazi do wody, włazi goła na drabinę, żona w drugim pokoju czeka, a on te małpy do rana ogląda, no. Mówię wam, pilnujcie, bo teraz takie czasy nastały, że najstarszy koń chce fikać, brykać, całować się i wszystko inne też. Ja tego nie mówię z teorii, ja to mówię z praktyki. U mnie to samo. Mój stary i ja przez trzydzieści lat żyliśmy sobie spokojnie, gruchaliśmy jak te dwa gołąbki. Pan się tam uśmiecha. Pan pewnie myśli, no ty może gruchałaś, ale on jakby cię gruchnął, tylko że się boi. Nie, żyliśmy sobie spokojnie. Aż tu któregoś dnia przyprowadziła się do naszego bloku taka młoda, ruda wdóweczka. Jak zaczęła tym kuperkiem na schodach kręcić, wszystkim chłopom oczy jak na tranzystorach powyłaziły, mojemu też. Trzy razy dziennie do pawilonu lata i pyta się, co ci jeszcze brakuje? W łazience tra la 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 podśpiewuje, a dziesięć lat tego nie robił, no. Myślę sobie, no nie, ożeż ty gaśnico ogniska domowego. Jak ja zwołałam naradę na najwyższym szczeblu we dwoje, jak swojemu staremu dałam od rana do wieczora, z przerwą na obiad, żeby mi nie zszedł.
Pod wieczór mój chłop złagodniał jak baranek. Wziął pilota do ręki, położył się na kanapie i śpi. No, myślałam sobie, odzyskałam chłopa. Bo każdy chłop jest jak jagnię, jak go się przedtem odpowiednio nagnie. A już stary Fredro ponad dwieście lat temu pisał: z mężczyznami wielka bieda, lecz bez mężczyzn żyć się nie da. Dlatego, kochane chłopy, żyjcie nam długo, kochajcie nas mocno, bo jak mówią, seks to zdrowie, o ile mnie pamięć nie myli. A i jeszcze jedno, kobietki, muszę wam powiedzieć. Niech was za często głowa nie boli, bo znajdzie się taka, że ją nigdy nie będzie bolała. Buźka.
Proszę Państwa,
Szanowna komisjo, ja już powiedziałam wszystko kobietkom.
proszę Państwa, nie wiem, czy wiecie, jak brzmi tytuł tego monologu. Uważajcie na facetów. No, ten tytuł brzmi bardzo groźnie, jak ostrzeżenie. Tej kobiety trzeba się bać. Ale z jednym się całkowicie z panią zgadzam. I jedno zdanie, które pani wypowiedziała, jest świętą prawdą. To zdanie brzmi: niech was, kobiety, głowa nigdy nie boli.
Ależ tam, ależ.
Oj, kochane kobietki.
Oj tam, oj tam nas głowa nie boli, tylko chętnych brak.